No, moja praca na warsztacie ogranicza się do projektu, znaczy no, oczywiście do pomysłu, projektu, a potem do ewentualnego podrasowania tego wykończenia, zaolejowania, wypalenia w ogniu. Taki projekt czasami wycinam z papieru, z kartonu, albo czasami robi się też taki model z ołowiu. Chociaż te moje rysunki nie zawsze wyglądają bardzo precyzyjnie, to doskonale się <laughs> rozumiemy. Czyli wystarczy nawet mały szkic i panowie wiedzą, co mają robić. No tu na pewno troszkę inne rzeczy robią niż w takim warsztacie, gdzie to się, prawda, wykonywało tak taśmowo. Tutaj więcej robią pewnie takich pojedynczych rzeczy, nad każdą rzeczą się trzeba pochylić i można powiedzieć, że każda rzecz jest prototypem. Ja na pewno sobie żartują. Przede wszystkim to śmieją się ze mnie, bo ja za każdym razem zabieram im wszystkie ołówki, które im przynoszę. Metry zawsze im zabieram, czyli jak coś pożyczam od nich metry, mierzę coś, potem zabieram i gubię je przeważnie. No więc jakby znają mnie od tej strony, że jestem bardzo roztrzepaną osobą i trzeba mnie pilnować, żebym im nie pozabierała wszystkich narzędzi ze stołu. Znaczy są takie formy lamp w tej chwili. Przeważnie z tkanin są robione takie lampy. Taki najprostszy walec. Tak wydawało mi się, że można taką formę wykonać z metalu. Pewnie z metalu też takie formy są, ale może trochę inne, ale postanowiłam ją zrobić z metalu, dodatkowo wypalić w ogniu, żeby miała taki charakter zadziorny trochę, włożyć tam dodatkowo szkło od dołu, żeby ładne światło dała. I ta lampa powstała właśnie na potrzebę gabinetu. Tam miałyśmy taki pomysł, żeby zrobić taką przerysowaną, wielką lampę w bardzo małej toalecie. I tam właśnie wymyśliliśmy taką ladę recepcyjną z kortenu, ściankę całą i to jest wszystko zestawione z lakobelem, z takimi rzeczami bardzo dopracowanymi, nowoczesnymi. No i na sam koniec już, jak już zrobiliśmy wszystko, to postanowiliśmy zrobić jakąś instalację i wymyśliłam im taki wózeczek z otworem w środku, do którego można wrzucać wyrwane zęby.